Witam. Dzisiaj zaprezentuję Wam telewizję cyfrową firmy SKYNET. To jest lokalny operator telekomunikacyjny, który działa na Mazowszu. Oprócz telewizji cyfrowej dostarcza swoim klientom też internet światłowodem. Do testów dostaliśmy dekoder firmy TVIP, model S-Box V605. To jest dekoder, który działa w technologii 4K. Jeśli chodzi o jego dane techniczne, to wszystkie dokładnie będą wpisane pod filmikiem w opisie. Z tych najważniejszych to posiada 1 GB RAM pamięci, 8 GB pamięci flash. Działa, jeśli chodzi o Wi-Fi, w technologii Wi-Fi 5, czyli to jest standard AC oraz ma też wejście LAN. Teraz zobaczymy zawartość opakowania. Jak widzimy, na samej górze znajduje się dekoder. Jest wykonany z tworzywa sztucznego. Z przodu widzimy przycisk zasilający. Następnie są dwie diody, jedna odpowiada za status, druga za zasilanie. Czujnik podczerwieni. Z lewej strony nie ma żadnych wyjść ani wejść. Za to z prawej ma wejście na karty microSD oraz dwa wejścia USB. Z tyłu dekodera znajduje się wejście zasilające. Następnie mamy wejście na kabel Ethernet. Jak mówiłem wcześniej, oprócz kablem Ethernet możemy też dekoder połączyć po Wi-Fi. Jest wyjście HDMI oraz wyjście na przejściówkę kabel AV oraz wyjście na przedłużkę do IRDY. Jak widzimy, dekoder ma gumowane stópki, to jest dobra rzecz, że nie są plastikowe, tylko gumowane. Dzięki temu będzie stabilnie stał na podłożu. Dobrze, zobaczymy, co jest dalej w opakowaniu. Znajduje się pilot. Jak widzimy, to już mamy skrót, że jest na Bluetooth. Oprócz tego, że jest na Bluetooth, to też jest fajna rzecz, że na górze widzimy, że jest część programowalna. Zaraz pokażę, jak ten pilot zaprogramować z telewizorem, żeby nam robił głośniej, ciszej. Oprócz tego, że jest programowalny, przyciski ma lekko gumowane, nie są za głośne ani za ciche. Czy może niektóre są, jak słyszycie, dość głośne, ale te podstawowe przyciski są normalnie klikają, jak w większości pilotów. Dobrze. Następnie znajduje się zasilacz. Ma 12 V na 1 A.
Instrukcja obsługi, komplet baterii oraz przewód HDMI. Tak się prezentuje zestaw do odbioru telewizji cyfrowej w firmie SKYNET. Zanim go podłączę do telewizora, pokażę, jak zaprogramować pilota, żeby obsługiwał też telewizor. Żeby zaprogramować pilota od dekodera, trzeba przycisnąć guzik Set przez około 10 sekund. Jak widzicie, dioda nam zaczęła mocno świecić. Klikamy guzik Power i to samo robimy na pilocie od telewizora. Następnie bierzemy przycisk głośniej do góry i następnie robimy to samo. Później ciszej oraz ostatni guzik AV, zmiana źródła sygnału. Jak się wszystkie zaprogramuje przyciski, klikamy znowu guzik Set. Mamy w tej chwili już zaprogramowanego pilota z naszym telewizorem. Za chwilkę podłączymy dekoder do telewizora i sprawdzimy od razu pilota, czy dobrze się zaprogramował. Dobrze, podłączyłem dekoder do internetu kablem Ethernet. Jak mówiłem wcześniej, możemy też połączyć po Wi-Fi, ale zalecane przez operatora jest połączenie po kablu Ethernet, dlatego tak wykonałem. Teraz zobaczymy, jak wygląda menu dekodera. Jak widzimy, mamy menu kafelkowe. Pierwsze od lewej to jest oglądaj telewizję, czyli wiadomo, klikniemy, będziemy mieli duży ekran telewizyjny, nie tak jak w tej chwili mały po lewej stronie. Kolejny kafelek to jest przewodnik programowy, czyli tak zwany EPG. Dobrze, zobaczymy, jak to wygląda te nasze EPG w dekoderze. Jak widzimy, na górze mamy dni tygodnia, troszeczkę niżej godziny. Po lewej stronie mamy ustawione kanały od jednego w dół. Zobaczymy, jak wygląda opis filmów. Tu mamy Bruce Wszechmogącego, tak akurat ustawiłem wcześniej, żeby nagrywał nam się ten film. Klikniemy guzik Info. Jak widzicie, mamy podane na górze tytuł, data produkcji, ograniczenie wiekowe, jak długo będzie trwał, gatunek, reżyseria, aktorzy oraz krótki opis filmu. To mi się podoba w tym dekoderze, że jest wszystko to, co powinno być, czyli mamy wszystkie informacje biało na czarnym napisane od góry do dołu, bardzo to jest ładnie zrobione. Jak wejdziemy w funkcję opcji, możemy nagrywać lub wyłączyć nagrywanie.
Jak cofniemy się do menu, jak widzimy w tej chwili Bruce Wszechmogący nie jest już na czerwono podświetlony, tylko jest normalny czarny kolor. Jak jeszcze raz wejdziemy, możemy kliknąć, by nam nagrało ten odcinek, czy film i widzimy, że jest na czerwono. Dobrze, zobaczmy kolejną funkcję menu. Tu, żeby w to wejść, trzeba kliknąć przycisk domek. Mamy szybka lista kanałów. Tu jak widzicie, możemy się szybko poruszać po różnych kanałach. Mamy 4 tabelki z kanałami, bez problemu możemy szybko wskoczyć w jakiś kanał, którego szukamy. Jak widzicie, zmiana kanału też trwa dosłownie sekundę. Dobrze, wracamy dalej do menu. Mamy teraz w telewizji, to jest troszeczkę podobne do EPG. Jak widzimy, mamy pasek postępu, w którym miejscu jest dany kanał. Mamy po kolei podane, nie tak jak tam bardziej tak było, kiedy się kończy, kiedy zaczyna, to mamy po prostu wszystko to o tej porze, co w tej chwili działa. Możemy pójść w prawo, zobaczyć kolejny program, ale tutaj widzicie, możemy tylko włączyć nagraj ten program, oglądaj kanał. Nie ma opisu i tak jak w EPG, co jest na danym kanale. Teraz mamy zakładka nagrania, sprawdzimy prywatne nagrania, czyli to, co mamy nagrane na dekoderze. Ja już wcześniej kilka rzeczy ponagrywam, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, jak jest coś nagranego. Jak widzicie, jak mamy jakiś serial, to jak tutaj mamy, od razu mamy napisane, że są 3 nagrania, 3 nieoglądane. Jak wejdziemy w głębiej, mamy opis każdego odcinka, ile trwa, kategorię wiekową, z jakiego to jest dnia. Oprócz tego, jak widzicie na górze też możemy przejść do nadchodzących nagrań. Możemy, to też mamy opis, co chcemy nagrać, kiedy nam to się będzie nagrywało. Jak klikniemy guzik OK, możemy anulować nagrywanie. Na samej górze, jak widać, mamy literki. Jak znamy jakiś tytuł po pierwszej literce, możemy wejść w nagrania. Dobrze, zobaczmy teraz, jak wygląda odtwarzanie. Jak widzimy, od razu nam się wczytuje. Jak klikniemy przycisk w prawo, to mamy przewijanie. O każde przyciśnięcie przycisku daje nam minutę do przodu, a w lewo cofa nam o 30 sekund. Jedyne, co nie zwróciłem uwagi, nie wiem, jak tu sobie zrobić tak, żeby było przewijanie. Po prostu klikam i mi się przewija. Zawsze jak kliknę strzałkę do przewijania, daje mi w prawo o minutę, W lewo cofa mi o 30 sekund. Lub jak mamy na joysticku strzałka góra-dół, tak jak weźmiemy strzałkę do góry, przewija nam od razu o 5 minut do przodu, a strzałka do dołu o 2,5 minuty nam cofa. Nie znalazłem w opcjach tego, żeby po prostu guziki do przewijania te, co mamy na górze pilota, przewijały nam po prostu co 2 sekundy lub co sekundę, tylko zawsze jest minuta do przodu lub 30 sekund do tyłu. Tak chciałem tu po prostu zwrócić uwagę na to, żebyście się nie zdziwili. Jeśli chodzi o odtwarzanie, nagrywanie, nie miałem żadnych zacięć, wszystko działa płynnie. Dobrze, wrócimy do menu. Kolejna zakładka to jest wyszukaj nagrania. To tak samo jak w tamtym menu, możemy coś wpisać, wtedy nam po prostu znajdzie, co mamy nagrane. Tu mamy dwie zakładki po RETV, ustawienie RETV. To jest tak zwane cofanie telewizji do tygodnia wstecz na wszystkich kanałach, które wybierzemy sobie w ustawieniach RETV. Jeśli jakiegoś kanału nie ustawimy, nie mamy wtedy w opcji cofania danych audycji. Jak widzicie, trochę sobie tu kanałów dobrałem. Możemy w każdej chwili dorzucić sobie dany kanał, żeby nam się nagrywał w chmurze do 7 dni. To się nagra wszystko na tym kanale. Jak wejdziecie teraz w ustawienia RETV, to jak widzicie, mamy wszystkie lub sobie możemy wziąć po prostu dany kanał danego dnia, co chcemy obejrzeć. Powiedzmy sobie, weźmiemy wtorek, powiedzmy, niech będzie TVN24. A, dopiero ten kanał dodałem w tej chwili, tak jak widzicie, to w tej chwili coś dodamy, dopiero się nam będzie nagrywało później, czyli od dnia dzisiejszego. To powiedzmy Polsat był nagrywany wcześniej. Jak widzicie, mamy go w tej chwili, co było we wtorek. Możemy sobie wszystko wybrać, na przykład nowy dzień. Tylko mówię, te wszystkie nagrania, co mamy ustawione w RETV, wyłączają nam się, czy kasują się nam z nagrań po 7 dniach. Jeśli chcemy coś, żeby było dłużej nagrane, to musimy ręcznie nagrać dany film lub program, ustawić sobie tak jak w tej wcześniejszym menu prywatne nagrania. Tak samo jak tam działa przewijanie, bez większego problemu klikamy przycisk, po prostu automatycznie nam się czytuje.
Dobrze, idziemy dalej do menu, wracamy. Mamy tutaj aplikację, prognoza pogody. Jak widzicie, pogoda na dzisiaj, jutro, 3 dni do przodu mamy pogodę. Wiadomości. Mamy tu różne, jak widzicie, podane najważniejsze wiadomości według aplikacji. Klikamy przycisk OK. Pojawia nam się większy opis. To jest takie, powiedzmy, jakby trochę telegazeta, tylko że tu mamy same wiadomości, nie mamy innych informacji. Dobrze, teraz zobaczymy zakładkę radio internetowe. Jak widzicie, mamy tu dostęp do 10 stacji, tylko myślałem, że będzie trochę więcej, ale powiedzmy są te podstawowe stacje radiowe jak RMF, RMF Max, 1, 2, SK. Teraz Wam pokażę aplikację Top TV. To jest dość ciekawa funkcja. Na początku jej nie doceniałem, ale z czasem ją doceniłem. I już Wam mówię dlaczego. Jak widzicie, tu mamy wyświetlane różne pozycje według ocen, od najlepszej do najgorszej. Możemy sobie wziąć na przykład filmy. Jeśli mamy tą funkcję uruchomioną RETV w dekoderze, to jak widzicie, na przykład na samej górze mamy film Nietykalni, on był 21 albo Ojciec Chrzestny. Jeśli mamy tą funkcję RETV uruchomioną na danym kanale i na przykład nie wiemy, co mamy ciekawego do obejrzenia, wchodzimy sobie w zakładkę Top TV, wybieramy na przykład tych nietykalnych, czy nietykalni. Jak widzicie, ona była wgrana w RETV, nie musiałem jej szukać przez całe menu, po prostu wchodziłem w zakładkę Top TV. Aplikacja mi ją polecała jako jeden z lepszych filmów. To zapomniałem jeszcze Wam powiedzieć, możemy też przewijać, oprócz tego, że przewijamy przyciskami do przewijania lewo-prawo, możemy też przewijać przyciskami numerycznymi, jeśli wiemy, że chcemy iść na przykład do piątej minuty, klikamy, żeby nam się pojawiła piąta minuta, automatycznie nam dekoder przeskakuje do nagrania w piątej minucie. Jeśli chcemy minutę 15, wpisujemy 15 minutę, przeskakuje nam do 15 minuty. Dobrze, wrócimy do menu dekodera. Kolejne zakładki to mamy wiadomości, to wiadomo, nam będą przychodziły różne powiadomienia od operatora oraz osobista lista kanałów. Tu jak nie chcemy jakiegoś programu, na przykład Polsatu, przyciskamy OK na pilocie. Jak widzicie, odhacza nam się numer przy danym kanale. Możemy też zamieniać miejscami, ale tutaj to widzę jest trochę niedopracowane, ponieważ jak zamienię, tak jak widzicie, mamy TTV i TVN7, będę chciał zamienić je miejscami, to mi przeskakują obok siebie, ale numer nie zmienia mi się, czyli dalej TTV będzie na szóstce, a TVN7 będzie na piątce. Zobaczymy, jak to działa. Wejdę teraz z powrotem, zapiszemy, wrócę do kanałów. Mamy jedynka, dwójka, TVN, TTV, ale jak widzicie, tu jest piątka, tu jest szóstka. Polsat nam omija. Kliknąłem czwórkę, na której był Polsat. Niestety nie pokazuje się, bo jest usunięty program z listy. To jest fajna funkcja, jeśli chcemy pousuwać kanały lub mieć posortowane obok siebie, czyli powiedzmy sportowe obok sportowych lub jakieś ulubione kanały filmowe obok siebie, ale jeśli chodzi, żebyśmy chcieli mieć po kolei na przykład na jedynce Polsat, na dwójce TVN i żeby tak numerycznie było, to niestety ta funkcja nam nie daje. Dobrze, kolejna mamy kontrolę rodzicielską. Tu możemy ustawiać, wiadomo, ograniczenia wiekowe. Diagnostyka nam sprawdza prędkość, czy jest prędkość wystarczająca do oglądania telewizji. Przy kanałach HD potrzeba do 10 MB, przy kanałach 4K do 20. Tu w dekoderze jest wejście 100 megowe, czyli jak widzicie, mimo że mamy ten internet 300 w tej chwili, maksymalna prędkość jest około 95. Kolejna opcja to są ustawienia systemowe. Tu widzicie, możemy zmienić język, rozdzielczość. Fajną funkcją jest skróty, czyli te przyciski, co mam na pilocie, czerwony, zielony, żółty, niebieski. Możemy im po prostu przypisać inną funkcję niż jest oryginalnie. Tak jak tu akurat wziąłem sobie skrót zielony, od razu nagrania. Klikam przycisk zielony, automatycznie widzicie, wchodzi mi w nagrania prywatne. Nie musiałem tego wchodzić w menu, tylko od razu mogę sobie przypisać przycisk, że zielony daje nagrania lub może być zielony EPG, cokolwiek co według Wam się podoba. To jest fajna funkcja, jeśli chodzi o spersonalizowanie pilota. Teraz zobaczymy, jak wygląda informacja na ekranie, czyli przyciskamy Info na pilocie. Jak widzicie, mamy opis, pasek postępu. Wszystko jest bardzo, serial paradokumentalny, wszystko jest elegancko opisane, o której się zaczyna, o której się kończy. Jest to według mnie bardzo poprawnie zrobione. I macie też kategorię wiekową 12+. Jak drugi raz przycisk info, pojawia nam się pełen opis, tak jak w EPG. Mamy do wyboru, czy możemy nagrać ten odcinek, oglądać. To jest bardzo fajnie zrobione. Nie trzeba żadnych instrukcji obsługi, wszystko mamy ładnie napisane na ekranie. Może pokażemy to, co jest najważniejsze, czyli zmiana kanału. Jak widzimy, momentalnie się programy zmieniają. Na każdym mamy wszystko ładnie opisane. Jeśli przyciśniemy na oglądanym kanale przycisk OK, wyskakuje nam opcję, możemy nagrać ten odcinek, nagrać wszystkie. Jest też przełączyć do EPG, do kanały. Możemy, jeśli jest możliwość pauzy, możemy wstrzymać lub jeśli mamy tą włączone usługę RETV, możemy cofnąć kanał od początku. Dobrze, jeśli chodzi o kanały 4K, to jak widzicie, mamy w tej chwili do wyboru tylko 3 kanały, to jest NASA, Red Top oraz w Polsce.pl w 4K. Włączę kanał NASA, zobaczymy, jak to wygląda. Jak widzicie, to są takie różne przebitki z kosmosu. Miejmy nadzieję, że wkrótce się pojawi więcej kanałów 4K u operatora. Niedługo startuje TVP 4K. Miejmy nadzieję, że też będzie dostępny dla operatorów kablowych oraz satelitarnych. Teraz podsumujemy działanie telewizji cyfrowej w firmie SKYNET. Jeśli chodzi o zmianę kanałów czy ogólnie oglądanie, nie miałem żadnych problemów, bo to jest, wiadomo, telewizja po IPTV, mogły być jakieś stop klatki, ale takie na szczęście nic się nie działo. Przewijanie w RETV czy z nagrań prywatnych bez problemu przewijało, jak widzieliście. Przewijałem kawałek do przodu, automatycznie się wczytywało. Tu jest o tyle fajnie, że tu nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o przewijanie, bo niektórzy operatorzy mają problemy przy licencjach, że na danym kanale można coś nagrać, ale nie można przewijać. Jeśli chodzi o chmury, tutaj takich problemów nie miałem, jeśli chodzi o kanały, których ja korzystałem. Mogły być lepiej trochę rozbudowane te zakładki, jeśli chodzi o aplikacje, mógł być jakiś jeszcze dodatkowo YouTube, czy coś jeszcze mogliby dograć, byłoby to ciekawsze, ale na tą chwilę powiedzmy te cztery zakładki nam wystarczą. Taka może na przyszłość dla firmy SKYNET, żeby troszeczkę to rozbudowało, bo wiem, że dekoder ma potencjał, czytałem jego parametry, spokojnie mógłby jeszcze działać aplikacja YouTube i różne inne aplikacje, ale to też pewnie chodzi o licencję. Jeśli chodzi o mnie, śmiało mogę polecić to firmę SKYNET, jeśli chodzi o telewizję.
Na pewno działa lepiej niż niektórzy duży operatorzy. Nie będę wymawiał ich nazwy, możecie sobie obejrzeć wcześniejsze filmiki, w których testowałem inne dekodery i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeśli podobała się Wam prezentacja, dajcie łapkę w górę, trzymajcie się.